Witam Was w 140 dniu, mamy poniedziałek, piąty dzień sierpnia, godzina 4:27 oraz 15 stopni. I na wstępie, jeśli jesteś nowym użytkownikiem tego kanału, proszę o zostawienie subskrypcji, brakuje już niewiele do 400 subskrypcji. Oraz też przypomnienie dla starych, sprawdźcie, czy macie subskrypcję na tym kanale, bo ponad 70% z Was nie subskrybuje tego kanału, więc dzięki, a ja zapraszam Cię na śniadanie, więc życzę Tobie, sobie smacznego. Owsianka zjedzona, widzieliście też moją sylwetkę, jak się prezentuje. Jakieś 300 gramów różnicy między zeszłym tygodniem a tym. Ogólnie nagranie było z wczoraj, w międzyczasie, kiedy robiłem właśnie tamten posiłek, co widzieliście, to zrobiłem właśnie to nagranie sylwetki. W zeszłym tygodniu było 84,95 jakoś tak, więc albo to jest kwestia faktycznie 300 gramów więcej, albo po prostu więcej wody miałem. Zobaczymy, jak będzie za tydzień. Cały tydzień jadłem okolice 3500 kalorii, może trochę mniej, 3300. Jak można zauważyć, moje plecy nie są zbyt wyraźne, są takie bardziej płaskie, więc chciałbym je sprogresować mocno i dlatego też jest materiał dzisiaj, żeby zmienić plan treningowy, ale to później. I też informacja dla nowych, którzy mogą nie wiedzieć, mam 190 cm wzrostu jakby co, więc ta waga jest taka do tej właśnie, do tego wzrostu. Oraz staż na siłowni 2,5 roku będzie, a dokładnie 2,5 roku będzie 22, 24 sierpnia będzie 2,5 roku. A teraz przedstawię Wam kolejne 5 ciekawostek. W Nepalu znajduje się jedyna flaga narodowa, która nie jest prostokątna. Flaga Nepalu ma kształt dwóch połączonych trójkątów. W Portugalii znajduje się najstarszy działający uniwersytet w Europie. Uniwersytet w Coimbrze został założony w 1290 roku. W Malezji znajduje się najwyższe bliźniacze wieże na świecie. Petronas Towers Kuala Lumpur mają wysokość 452 metrów. W Polsce znajduje się najstarsze drzewo w Europie. Cis Henrykowski w Henrykowie Lubańskim ma ponad 1250 lat. W Japonii istnieje wyspa zamieszkana przez koty. Wyspa Tashirojima, znana również jako Cat Island, ma populację kotów przewyższającą liczbę mieszkańców. A dzisiaj obchodzimy Dzień Ostrygi oraz Dzień Bielizny, więc nie zapominajcie bielizny dzisiaj. I teraz możemy się zająć tematem odcinka, czyli Przedstawienie nowego mojego planu treningowego, który wczoraj myślałem nad nim i zanim to, czemu zdecydowałem się na zmianę planu treningowego. Przez pierwsze 2 lata trenowałem metodą push-pull, a ostatnie pół roku, czyli od lutego tego roku, trenuję push-pull legs 6 razy w tygodniu. Wcześniej trenowałem 4 razy w tygodniu. Są ogólnie filmiki na ten temat na moim kanale i stwierdziłem, że chcę zmienić z różnych powodów. Raz, chcę zmniejszyć trochę objętość treningową, bo jednak stwierdziłem, że za dużo tego mam, a przynajmniej tak obiektywnie mówiąc, ciężko mi do tego się przyznać, że mam za dużo, bo jednak lubię spędzać czas na siłowni i jak mam zmniejszyć, no to byłoby ciężko dla mnie, jeżeli chodzi o psychikę. Więc chcę minimalnie zmniejszyć objętość i chcę się skupić bardziej na czuciu mięśnia niż takim sztywnym progresowaniu ciężarami i przez to za jakiś czas zapomnę o technice i wszystko to koślawo wygląda. Jak widziałem właśnie te materiały wideo, co nagrywam, że coraz gorzej to wygląda, więc chcę tak jakby zresetować i przejść na metodę split 6 razy w tygodniu. I to będzie tak, że klata triceps będzie w poniedziałek, wtorek będzie plecy biceps, środa będą same nogi, czwartek będzie klata triceps, piątek plecy biceps i w sobotę nogi barki. Jak robiłem ten plan treningowy, to zobaczyłem, że aż tak bardzo dużo się nie będzie różnił, natomiast będzie mniej treningów, jeżeli chodzi o brzuch, o łydki i chcę skupić się na takich ćwiczeniach pod hipertrofię, czyli więcej maszyn, bardziej takich angażujących daną partię i żeby nie angażować pozostałą część partii, więc mniej takich właśnie ćwiczeń wielostawowych. To jest nowością dla mnie, ponieważ zawsze miałem dużo ćwiczeń wielostawowych, ale stwierdziłem, że na jakiś czas odpuszczę te ćwiczenia i skupię się na właśnie takich ćwiczeniach mocno angażujących daną partię mięśniową i zobaczyć, czy to wpłynie na jakąś lepszą hipertrofię moich mięśni i przez to mięśnie bardziej urosną, gdy więcej jem. Więc koniec końców chcę mieć takich 5 ćwiczeń, które są poświęcone właśnie danemu dniu, na daną partię oraz jedno ćwiczenie takie typu brzuch albo łydki. Czyli łącznie będzie 6, wcześniej miałem minimum 8, niby niewielka różnica tych dwóch ćwiczeń, natomiast wydaje mi się, że 2-3 ćwiczenia mniej wpłynie dobrze na regenerację i przez co może właśnie wpłynąć na lepszą hipertrofię, większy rozrost, bo jak wiemy, mięśnie rosną praktycznie po siłowni, kiedy odpoczywamy, więc im więcej czasu na regenerację powinno być lepiej. Ale okej, mam przed sobą telefon z Androidem, tutaj będę korzystał z mojej aplikacji, którą już nagrywałem materiał, tutaj właśnie macie. Nie wiem, czy mam powiedzieć, że to jest autoreklama, czy nie, natomiast no i tak nie możecie nic z tą aplikacją zrobić, ponieważ nie jest dostępna na Google Play. Ja tylko mam na tym telefonie i korzystam już ją ponad rok i po prostu dobrze się sprawdza, jestem do niej przyzwyczajony, sam ją zrobiłem, więc wiem co i jak. Może nie wygląda jakoś zachęcająco, natomiast spełnia swoją rolę, a to jest najważniejsze. Ale okej, ja tu włączam nagrywanie i włączam aplikację. Cześć Krystian, miło Cię znowu widzieć. Cześć. Okej, i uruchamiamy plan treningowy. Tutaj widzicie moje pozostałe, to utwórz kolejny dzień i nazwiemy ją Klata, klata, klata triceps i dajemy dzień. Ja już mam przygotowaną rozpiskę, żeby za długo nie szukać danego ćwiczenia, bo jak widzicie, mam tutaj dużo jest tych ćwiczeń, na przykład na klatkę piersiową, więc będę szukał po prostu po nazwie. I po prostu pierwsze ćwiczenie to po prostu wyciskanie i to chyba będzie po prostu to ćwiczenie. Tak jest. I serię i powtórzenia od razu będę wpisywał, że 4 serie, 8 powtórzeń. I będę chciał tak skupić się do upadku mięśniowego, czyli takie właśnie 8 powtórzeń faktycznie, które zmuszą mnie do upadku mięśniowego i będę chciał się skupić mocno na technice, przez co będzie mniejsze kilogramy, ale właśnie lepsza technika będzie. Ok, i kolejne ćwiczenie. Będą 3 na klatę i 2 na triceps, czyli na te partie, większe partie będą 3 ćwiczenia, a na te mniejsze 2 danego dnia. I kolejne na klatkę piersiową. Ogólnie tutaj nie zwracajcie uwagi na nazwę tych ćwiczeń, które są w tej aplikacji, ponieważ są koślawo przetłumaczone automatycznie, bo zrobiłem za pomocą skryptu przetłumaczenie automatycznie, ponieważ jak widzieliście na tamtym materiale prezentującym tą aplikację, korzystałem z różnych skryptów, żeby ściągało te nazwy ćwiczeń z różnych stron i automatycznie tłumaczyło, więc niektóre są przetłumaczone tak źle, że ale już nie mieszałem w to, zostawiłem to. Tak, to chyba będzie to i to jest ćwiczenie właśnie takie, czyli na maszynie, które pozwala na górną część klatki piersiowej angażować właśnie. Wcześniej robiłem to na dodatniej ławce i ze sztangą, a teraz stwierdzę, że zrobię to z maszyną i właśnie zrobię takie ćwiczenie. Dodam takie ćwiczenie. Będą 3 serie i 12 powtórzeń. Tutaj jest plusik. I kolejne, ostatnie ćwiczenie na klatkę piersiową będzie back day fly, czyli butterfly po prostu. Naprzód, na maszynie. Fajne ćwiczenie angażujące klatkę piersiową, rozciąga fajnie, więc dużo tych ćwiczeń mam już w swoim aktualnym planie treningowym, bo zostawiłem te ćwiczenia, które dobrze czułem, więc ich nie zmieniam i tutaj są 3 serie i 10 powtórzeń. Ok, i kolejne ćwiczenie już będzie na sam triceps bardziej. Triceps, maszyna do rozciągania triceps, będzie to. I to jest właśnie takie ćwiczenie. Już fajnie właśnie napina ten triceps już na starcie i więc polecam robić to ćwiczenie na triceps. Taki modlitewnik dla tricepsa to jest. I tam tutaj 4 serie, tak. 4 serie i 10 powtórzeń będzie. Ok, kolejne ćwiczenie ostatnie na triceps i to będzie takie wyciskanie, tutaj nazwane jako wyciskanie trójgłowe na linkach, a tu chodzi o to, że stoisz prosto i pod napięciem stałym jesteś na linkach i po prostu wyciskasz do góry. Też lubię to ćwiczenie, dawno tego nie robiłem, więc powracam. I to będą 3 serie i 12 powtórzeń. I okej, jeżeli chodzi o ćwiczenie na brzuch, to w tej aplikacji nie mam, natomiast będę robił jeszcze allachy stojąc do tego wszystkiego. Czyli takie szóste ćwiczenie to jest na brzuch, allachy stojąc. Ok, i damy teraz kolejny dzień. I to będzie jako plecy biceps. Jest.
I pierwsze ćwiczenie to będzie podciąganie neutralne. Bo tutaj już mamy nawet, tak to jest to? Tak, podciąganie neutralne. Więc damy i zawsze musi być podciąganie, jeżeli chodzi o plecy, bo jednak mocno angażują całe plecy i no i fajnie mieć tak, żeby umieć się podciągać co najmniej 10 razy, więc nie chcę tego zaniedbać i mam podciąganie z chwytem neutralnym jako pierwsze ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie na plecy będzie już inne ciągnięcie, ponieważ będzie to w pozycji siedzącej, natomiast wiosłowanie jednonóż. Jak to wygląda? No, czyli takiej na maszynie. Mam taką maszynę na siłowni i dawno nie korzystałem z takiej maszyny i stwierdziłem, że właśnie, żeby zaangażować mocno ten najszerszy i plecy ogólnie całe, skupię się na pojedynczym wiosłowaniu, żeby mocno angażować właśnie dany mięsień oraz żeby mocno się skupić po prostu. I tutaj 4 serie 10 powtórzeń. Tak. Kolejne ćwiczenie, ostatnie na plecy i tu po prostu narciarz. Też lubię to ćwiczenie, więc nie chcę zrezygnować. Tutaj jest nazwane jako rozciąganie ramion, więc widzicie, że tu chodzi o tego narciarza po prostu na lince. I tu 3 serie, 12 powtórzeń. I już ćwiczenia głównie na biceps. I tutaj będzie zwijanie ze sztangą. Tutaj jest tak nazwane, <clears throat> natomiast będę ćwiczył 21, czyli jak to nazwać, albo 7, albo 21, czyli robimy 7 do połowy, z połowy do góry 7 i pełne 7 powtórzeń, czyli łącznie 21 i tak jak widzicie. Też lubię te ćwiczenia, mocno, mocno pompuję biceps, więc nie chciałem zrezygnować z tego. 3 i 21. Ostatnie ćwiczenie na biceps będzie to, jest nazwane jako zginanie hantli w tył. I tu chodzi o to, że na ławce dodatniej jesteś oparty i ćwiczysz hantlami właśnie w ten sposób, żeby mocno rozciągnąć biceps. Stwierdziłem, że takie ćwiczenie dodam po prostu. I tutaj będzie 4 razy 10. I ostatnie ćwiczenie, które też nie dodam, bo jest na brzuch, to będzie unoszenie nóg wisząc po prostu. Też fajne ćwiczenie, takie mocno angażujące dolną część brzucha. Ok, i kolejny dzień. I tutaj będą same nogi już. Tutaj za dużo różnicy nie będzie w porównaniu do tego, co mam, bo tamto niedawno zmieniałem i stwierdziłem, że zostawię w większości, a przynajmniej chyba wszystkie, jakie mam, więc będzie przysiad. Niektóre się powtarzają, widzicie te nazwy, bo właśnie tak przetłumaczyło. A tu chodzi o przysiad na maszynie Smitha. Tylko że ja robię to z podwyższonymi piętami, żeby lepiej angażować czwórki. I mocno czuję właśnie te czwórki, mocno czuć po danym dniu jeszcze, więc dobrze wchodzi. I robię to właśnie przysiad na maszynie Smitha.
I to będzie 10, 4 razy 10. Kolejne, martwy ciąg rumuński i to też chyba będzie na nogi albo na plecy. Rumuński. Tak to wygląda. Ok. I tutaj dam 4 razy 10. Wcześniej miałem 4, 4, 5 razy 5. Nie, 4 razy 5, ale stwierdziłem, że za bardzo szedłem w ciężar zamiast na technice się skupiać, więc zmniejszę ciężar, natomiast skupię się na tym, żeby mocno sprogresować mięśnie i czuć te mięśnie dwugłowe przy tym. Kolejne ćwiczenie na nogi i tu będzie po prostu jako pchnięcie biodro się nazywa, natomiast tu chodzi o hip thrusty, nie? I tutaj na tym animacji jest bez ciężaru, natomiast tu chodzi o to, żeby z ciężarem po prostu pchać te biodra. I też za bardzo się skupiałem na ciężarze i zapomniałem o technice i przez to praktycznie ten tyłek w ogóle nie czułem na tym ćwiczeniu. A przy mniejszych ciężarach czułem, więc będę zmniejszał, żeby mocniej się skupić na czuciu mięśnia. Kolejne ćwiczenie na nogi, zwijanie nóg na maszynie, tak nazwane. To jest to? Tak, to jest to. I to po prostu uginanie nóg na maszynie, na dwugłowę. Też lubię to ćwiczenie, i więc zostawiam. I to będzie 3 razy 12. Ostatnie ćwiczenie, które jest na większą partię nóg. I to będzie właśnie hack squat machine, czyli tu jest przedstawione to w taki sposób, natomiast to będzie 45 stopni, ale leżąc, bo tutaj opierasz się stojąc, natomiast maszyna będzie trochę inna, ale podobne działanie, więc stwierdziłem, że dodam w taki sposób. 4 razy 12. I ostatnie ćwiczenie to już na łydki. Czyli maszyna do unoszenia łydek w pozycji siedzącej. Czyli to jest to. Czyli po prostu taka maszyna, gdzie siedzisz sobie, fajnie też można spompować te łydki, a nie chcę zaniedbać łydek. Tak, to jest to. Tutaj dam 3 serie po 15 powtórzeń. I kolejny dzień, już czwartek będzie to czwartek, a czwartek znowu będzie klata triceps, tylko że druga wariacja, 2. Pierwszym ćwiczeniem będzie wyciskanie młotkowe. Też lubię to ćwiczenie, więc nie chciałem z tego zrezygnować. Tutaj można się mocno skupić na danym mięśniu klatki, więc młotkowe. I to właśnie w taki sposób to wygląda. Mam taką maszynę na siłowni, więc chcę z nią skorzystać. I tam 4 razy 8. Do tej pory ćwiczyłem 4 razy 5 było, a piąta seria było 5 razy 10 o 20 kg mniejsze. Teraz stwierdziłem, że zrobię 4 razy 8 i każda do upadku mięśniowego. Ok, i kolejne ćwiczenie na klatkę piersiową. To jest napisane jako wyciskanie w leżeniu, a tu chodzi po prostu, że w pochyleniu do tyłu wyciskasz sztangę.
Wcześniej robiłem to z hantlami, teraz chcę zmienić na sztangę, bo jednak wchodzenie z hantlami na taką pochyłą do tyłu jest czasem utrudnione, więc już wolę się nie męczyć przy tym i skupić się na sztandze po prostu. Jest wygodniej. I tutaj 3 razy 10. Jak widzicie właśnie mam na środkową część, na górną część oraz na dolną część klatki piersiowej ćwiczenia. I tak, i tutaj jeszcze jedno ćwiczenie na klatkę piersiową i to jest maszyna też wyciskania na ławce, tak nazwane tutaj, ławce. I to jest taka maszyna, którą mam dostępną na siłowni i po prostu chcę się skupić, tak samo mówię, korzystać z maszyn, więcej maszyn. Nie ćwiczyłem nigdy na tym, więc będzie to nowy bodziec dla mięśnia, jeżeli chodzi o ruch danym. 3 razy 12. I pierwsze ćwiczenie na triceps danego dnia. I tu będzie jako wyciskanie, a czyli Francuz po prostu, ale dobra, tak, wyciskanie tricepsa w leżeniu, tak. Widzicie, właśnie tu jest taki Francuz, tylko że ja chyba to będę robił w pochyleniu do przodu, chociaż nie wiem, może zrobię tak już normalny, tak jak tutaj prezentuję. Jeszcze nie wiem, czy w pochyleniu, czy poziomo. Zobaczymy. Może zrobię nowe właśnie w poziomo, bo będzie to taki inny ruch trochę. I 4 razy 10. I ostatnie ćwiczenie na triceps, wyciskanie trójgłowej liny. I to jest trochę inne te wyciskanie niż tamto, bo to jest jak stoisz i po prostu prostujesz ramiona w taki sposób. I tutaj miałem jako 3 razy 12. Ok, i ostatnim ćwiczenie to będzie po prostu wznosy nóg leżąc. Czyli po prostu tak jak widzieliście na materiałach, co prezentowałem, że leżę w takim ławce dodatniej i nogi po prostu podwyższam do góry. Kolejny dzień. Plecy biceps będzie jako 2. Pierwsze ćwiczenie na plecy i to będzie wiosłowanie sztangą. Musi być wiosłowanie sztangą, ponieważ mocno czuć plecy przy tym. O, tu jest to wiosłowanie sztangą. Tak. Bierzemy to i 4 razy 10. Też właśnie będę chciał skupić się na zmniejszeniu kilogramów i powolniejszym ruchu, bo jednak jak widzieliście na filmikach już trochę za bardzo szarpałem, bo ciężar był po prostu za duży i muszę ten ego lifting schować w tym momencie. Kolejne ćwiczenie i to już będzie maszyna, a dokładnie maszyna do szerokiego, szerokiego podciągania i to jest taka maszyna. Też korzystam z niej, fajnie, lubię tą maszynę. Wolę ogólnie taką maszynę niż na linkach, bo jakoś nadgarstki mi mniej bolą, jak trzymam na górze i jakoś czuję bardziej te mięśnie. Więc taką maszynę 4 razy 10.
I ostatnie ćwiczenie na plecy to będzie wioślarz z linkami na jednym ramieniu. Tak, to jest to. To jest podobny case co ze wtorku, tylko że na linkach. Jeżeli chodzi o na linkach i poziomu, to nie mam problemu z nadgarstkami i nigdy nie robiłem na jednym ramieniu, więc chcę spróbować, tak. I tu będzie 3 razy 12. I już ćwiczenie na biceps, czyli modlitewnik, ale tutaj jest nazwana jako maszyna Preacher Car, ale to jest po prostu modlitewnik taki na biceps. Dawno tego nie robiłem i wracam do niego. 4 razy 10. Ostatnie ćwiczenie na biceps i to będzie cable hammer na maszynie, znaczy na linkach, wyciskanie młotkowe, znaczy uginanie ramion w stylu młotkowym. Nigdy tego nie robiłem, zawsze robiłem z hantlami, jeżeli chodzi o młotkowe uginanie, a zobaczymy, jak to będzie właśnie na takich linkach. I tu 3 razy 12. I ostatnie ćwiczenie to będzie na brzuch i tutaj mam jako unoszenie nóg wisząc, czyli to samo co we wtorek. Jednak to stwierdziłem, że nie będę robił jakieś inne, jednak musi być unoszenie nóg, ponieważ mocno to fajnie angażuje dolną część bicepsa, dolną część brzucha i macie właśnie, i wtedy robię 3 razy 12. Kolejny dzień, ostatni i tu będą już nogi i barki. A i czemu też nogi, i czemu też barki robię w sobotę, a nie załóżmy w środę? Ponieważ chcę mieć więcej odpoczynku dla bark, bo ogólnie gdy wyciskamy, też angażujemy mocno barki. Ja bym robił w sobotę, a jakbym robił w środę barki, a w czwartek miałbym znowu klatkę piersiową, no to bym nie zregenerował się dobrze, a tak jednak barki zrobię w sobotę i wtedy w niedzielę nic nie będę robił i następny dzień dopiero jaki mam do trenowania, czyli w poniedziałek, czyli mam ten dzień zapasu odpoczynku na barki same. Ale najpierw nogi i tu będą chyba te same trzy ćwiczenia, co w tamtych pozostałych pierwszych trzy, czyli przysiad na maszynie Smitha, upewnię się, tak, to jest to samo. I dam 4 razy 10. Tak samo będzie, jeżeli chodzi o rumuński martwy ciąg. Ogólnie lubię te ćwiczenia i czuję moc na dwójki, więc takie ćwiczenia, które czuję mięśnie dane, nie zrezygnuję z nich. I jako trzecie ćwiczenie będą na pośladki, czyli pchnięcie bioder. Tak. I też 4 razy 10. I już na barki ćwiczenia. Pierwszy raz zrezygnuję z OHP na rzecz maszyn. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie to ciężkie dla mojej psychiki, bo lubię te ćwiczenia OHP, natomiast chcę jednak skupić się na barkach, jeżeli mam na myśli maszyny. I to będzie na maszynie Smitha. Czyli chyba to będzie to, tak? Tak, wyciskanie nad głową na maszynie Smitha. Dokładnie tak to wygląda, jeszcze raz pokażę.
Nigdy nie robiłem tego, a chcę jakoś poczuć nowy bodziec dla barków. I tutaj dałem 4 razy 10. I ostatnie ćwiczenie na barki. I to będą maszyna do podnoszenia bocznego. Tak, ja mam to ćwiczenie, czuję mocno bok barków, więc nie chcę z tego zrezygnować. I tutaj dam 4 razy 10 też. A jeszcze ostatnie ćwiczenie na nogi, na łydki dokładnie. Czyli jak widzicie, muszą być łydki. Unoszenie łydek na prasie do nóg w pozycji siedzącej. Może tak dokładnie nie będę robił tak jak tutaj prezentuję, natomiast generalnie taka podobna maszyna mam, gdzie bardziej mam wyprostowane nogi i tylko łydkami manewruję. Ale tutaj właśnie dam to i to będzie 4 razy 15, tak? 15. Ok, i to byłyby wszystkie ćwiczenia. Zapisz. Zobaczymy, czy działa. Mam tutaj kolejność trochę pomieszaną, ponieważ tu jest jakoś, nie wiem, w jakim sposób to robiłem, ale nie jest alfabetycznie. Wyciskanie na ławce, nachylona maszyna, back the fly, tak jest. Na nogi, maszynie Smitha, tak jest. Dobra, zgadza się wszystko, mam tutaj gotowe 6 planów i to byłoby w sumie wszystko. 5:19, widzicie, zakończyłem nagrywanie. Dobra, jest 32 minuty chyba nagrywałem, jak dobrze widziałem. Okej, ja zaraz będę musiał to przesyłać na laptopa i później na montaż. A tutaj mi się wszystko. I to byłoby wszystko, co chciałem dzisiaj Wam przekazać. Widzieliście mój nowy plan treningowy. Czyli tak jak widzicie, nie zrezygnowałem z ilości dni, bo jednak lubię 6 razy w tygodniu. Natomiast zmniejszyłem objętość, a jeszcze nie powiedziałem, jaka objętość ogólnie. Więc tak, na klatkę piersiową 20 serii, na triceps 14, na plecy 22, na biceps 14, na nogi przód, czyli czwórki 12, nogi tył, czyli dwugłowe 11, pośladki 8, łydki 8 i brzuch 12 serii. Tak, taka jest ogólna objętość na poszczególne partie. I chyba już nic więcej nie mam do dodania, tak myślę. Więc czas na Wasze komentarze. Cześć, user Kozik, tak jak już napisałem w komentarzu, nie mam problemu z przechowywaniem takich posiłków na 5 dni i problem ze świeżością. Jem tak już 2,5 roku, jeżeli chodzi o przygotowanie posiłków na 5 dni i nie mam żadnych problemów, ale jeżeli Wy nie czujecie się i nie jesteście pewni, zawsze możecie zmniejszyć na 3 dni, na 4, na 2 dni, zależy jak Wam pasuje, tylko że oczywiście proporcje muszą być mniejsze bądź większe, zależy jak chcecie. Więc polecam po prostu trzymać je w lodówce i wyjmować w danym dniu, gdy macie jeść. Ja akurat w pracy mam lodówkę, więc trzymam jeszcze w pracy do momentu, aż nie zjem w czasie lunchu. Dzięki za komentarz i pozdrawiam. Cześć Tomek, tak jak wspominałem Ci w komentarzu, odpowiem na ten komentarz dzisiaj, teraz. Tak, śniadanie znacie, obiad znacie, znaczy obiad będą różne.
Posiłek przetreningowy u mnie ostatnio wygląda tak, że jadłem wafle kukurydziane oraz kilogram brzoskwiń. Teraz pewnie będę musiał coś jeszcze dodać, ponieważ ten posiłek, który mam i który zrobiłem, ma za mało kalorii, więc musiałbym dodać jakiś posiłek, a chciałbym podbić to węglowodanami przed treningiem, więc jeszcze nie wiem, co będę jadł dodatkowego. A co na kolację? Na kolację jem to, co zrobiłem shorta na ten temat, czyli ten taki gęsty shake bananowy z płatkami. No i niezmiennie to jem, dlatego że jest mocno objętościowy, 300 kalorii ma bez płatków, 400 ledwo z płatkami. I będę chyba chciał poświęcić temu filmik na ten temat, jak zrobić to, ponieważ według mnie ma za mało wyświetleń do tego, co ten posiłek oferuje. Naprawdę, jak dodacie ten posiłek do waszej diety, jako redukcyjnej diety, no to naprawdę redukcja zmieni się o 180 stopni. Jeżeli do tej pory czuliście głód na redukcji, to potem nie będziecie czuć głodu. Ja, gdy bardzo dużo jem, jeżeli chodzi o objętość, taki posiłek dla mnie jest mocno sycący, więc dla was tym bardziej będzie. I może nawet nie będziecie mogli tego przejeść do końca, więc wyobraźcie sobie, jak to syci, a jest bardzo dobry oczywiście, żeby nie było. Więc to było, jeżeli chodzi o twój komentarz. Daj znać, czy widziałeś ten filmik w postaci shorta i czy zrobić taki materiał właśnie na tą niedzielę, co będzie poświęcone temu. Trochę zmodyfikowałem względem tego shorta, bo daję więcej soli, znaczy dodaję ogólnie sól i te płatki, które na tym shorcie wsypywałem po prostu, to jeszcze zaczynałem je trochę blendować, żeby były bardziej wmieszane w ten shake. Okej, to były wszystkie komentarze. Dzięki oczywiście, Tomek, za komentarz twój. O, jeszcze odsłonię, bo już jest jasno. O, mgliście jest, to znaczy, że będzie ładny dzień. Tak przynajmniej mówią, że jak jest mgliście, to później będzie ładny dzień. Wiecie, co będę dzisiaj robił, jeżeli chodzi o siłownię, a mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć wam miłego dnia i do jutra.